Z tego wideo dowiecie się, jak przetworzyć i jak zaimportować fakturę ze Scanye do Symfonii F K. Dodajemy fakturę do programu albo wybieramy taką już wcześniej załadowaną. Scanye przenosi nas do ekranu potwierdzania faktury, który znacie już dobrze z poprzedniego nagrania. W tej części skupimy się tylko i wyłącznie na pozycjach księgowych, które są specyficzne dla różnych programów księgowych. Aby przetworzyć taką fakturę, klikamy sobie na nowy schemat i albo korzystamy ze szkicu schematu stworzonego przez naszych specjalistów, albo klikamy stwórz schemat od zera, aby ustawić swoje własne parametry księgowania. Zaczynamy od nadania nazwy takiemu schematu. Ja będę importować fakturę paliwową, więc nazwę go paliwo. Z tego miejsca możemy zdecydować, czy schemat będzie dotyczył faktury zakupowej czy sprzedażowej. Możemy dodać opis faktury i tak jak widzicie, u mnie pojawia się już taka lista opisów. Scanye mi podpowiada, co tutaj mogę wklikać. Aby sobie tworzyć taką listę, wystarczy wpisać opis i dodać go kliknięciem dodaj lub użyć Entera. Dzięki temu nie trzeba będzie za każdym razem wypełniać tutaj tego pola i będzie można korzystać ze słownika. Przechodząc do części dekret księgowy, w tym miejscu wpisujemy sobie typ dokumentu. U mnie to będzie F V Z. Możemy z listy rozwijanej wybrać kwotę kosztów. No i w tym miejscu dodajemy sobie odpowiednie konta, na jakie chcemy zaksięgować daną fakturę. U mnie tutaj będzie to czterysta dwa myślnik jeden, konto pod V A T naliczony. Tu również możemy sobie tworzyć listę. Uzupełniamy te konta zgodnie z naszym planem kont w Symfonii. I w tym miejscu możemy zaznaczyć odliczenie pięćdziesięcioprocentowe dla V A T u. Możemy wybrać oznaczenie dowodu z listy rozwijanej i wpisać rejestr V A T należny i rejestr V A T naliczony. Mamy również możliwość oznaczenia procedur J P K. Gdyby to była faktura sprzedażowa, to pojawiłyby nam się tu jeszcze kody G T U. Jeżeli mamy ustawione już wszystkie parametry dla danego typu faktur, możemy kliknąć Utwórz schemat. Taki schemat możemy stosować dla różnych faktur danego klienta, dzięki temu za każdym razem nie będziemy musieli przechodzić przez tę procedurę. Scanye będzie zapamiętywało taki schemat dla konkretnej pary kontrahentów i będzie go podpowiadało w tym miejscu, więc też nie trzeba będzie za każdym razem go wybierać z listy, co znacznie usprawni pracę. Gdybyśmy chcieli dodać inny opis do faktury niż mamy w naszym schemacie, to z tego miejsca również możemy go zmienić i tak samo możemy podmienić konto kosztowe, dzięki temu nie będziemy musieli za każdym razem tworzyć nowych schematów. Gdybyśmy na fakturze mieli więcej niż jedną pozycję, to również do każdej z pozycji możemy do-, dobrać inny schemat i księgować, e, pozycje według różnych parametrów.
Jeżeli wszystkie pola w formularzu są już kompletne, możemy kliknąć zapisz i przejść dalej. Scanye w tym momencie informuje mnie o tym, że wykryło duplikat. Ta funkcja służy do tego, aby nie było ryzyka przetworzenia i zaimportowania do programu księgowego dwukrotnie tej samej faktury. Ja celowo teraz testowo przetwarzam fakturę, która już była wcześniej przygotowana przeze mnie, więc ignoruję ten komunikat. Scanye przenosi nas do ekranu pobierania, który też już znacie. Klikamy pobierz i za chwilę pokażę, jak ustawić symfonię i jak taki plik zaimportować do programu. Jak zaimportować przygotowany wcześniej w Scanye plik do Symfonii F K, musimy odpowiednio przygotować się do importu. I na początek, tak aby móc stworzyć odpowiedni profil nadawcy, tworzymy sobie w jakimś łatwo dostępnym miejscu, na przykład na pulpicie, dwa foldery. Pierwszy folder możemy go nazwać na przykład Scanye, żeby było łatwo za Scanye, import, Symfonia F K. I w tym folderze tworzymy kolejny folder. I ten folder nazywamy archiwum. Możemy sobie tutaj dodać informację nie dodawać plików ręcznie. I teraz do tego folderu dodajemy sobie ten plik, który pobraliśmy ze Scanye. Przenosimy go po prostu z pobranych i zawsze wszystkie pliki przygotowane wcześniej w Scanye dodajemy w tym miejscu. Następnie kolejnym krokiem, który musimy wykonać, jest pobranie odpowiedniego szablonu importu z naszej strony internetowej. Otwieramy przeglądarkę, wpisujemy pomoc kropka scanye kropka p l i wybieramy sobie podręcznik dla księgowych, następnie integrację z programami księgowymi, wybieramy Symfonia F K, przygotowanie programu do importu z nowego formularza i klikamy na pobierz schemat księgujący ze strony. Klikamy pobierz, widzimy, że ten szablon nam się pobrał. Wychodzimy z przeglądarki internetowej, wybieramy sobie w pasku zadań Symfonia, finanse i księgowość i wybieramy otwórz lokalizację pliku. I teraz jeszcze raz otwórz lokalizację pliku i szukamy w tym folderze folderu szablon. I musimy ten nasz szablon, który pobraliśmy przed chwilą ze strony internetowej, z pobranych przerzucić do tego folderu.
Kiedy dodamy już ten plik do folderu, zamykamy sobie wszystkie te okna, to możemy przejść do Symfonii. Wybieramy sobie import specjalny i profile nadawców i tworzymy nowy. Nazwijmy go sobie Scanye. Jako katalog plików danych wybieramy nasz folder Scanye import. Jako maskę plików danych wybieramy wszystkie pliki. Wybieramy nasz szablon wcześniej dodany. Jako katalog archiwum wybieramy nasz folder archiwum i klikamy zapisz. I teraz, jeżeli chcemy zaimportować fakturę ze Scanye, wystarczy, że klikniemy użyj.